Słuchajcie, zastanawiam się teraz, czy jeżeli ktoś właśnie w tym momencie przełączył na dwójkę, to się dziwi i mówi, kurde, dlaczego Telewizja Polska transmituje rozdanie syryjskich nagród filmowych? To w ogóle musi być fajna impreza, co nie? Uwaga, Złotego Beduina otrzymuje film Halma, hala, halma, hala, halma! I cała ekipa. I wielbłądy. Tam wybrać najlepszego aktora to nie jest taki problem, no nie? Ale już na przykład aktorkę? Słuchajcie, one wszystkie wyglądają tak samo. Pod tych szmat tylko takie oczy wystają. To trochę wygląda, jakby ktoś spoglądał, wiecie, ze skrzynki na listy. Kiedyś mój kumpel był w tamtych stronach na urlopie, no i chciał zagadać taką jedną dziewczynę. No i tam podszedł, zagaduje, dowcipkuje, podrywa, tu teges, słuchajcie, na nic. Po 4 godzinach się dopiero zorientował, że to ktoś pranie wywiesił. Jest nieźle, naprawdę. Ale z takim wyglądem mógłbym spokojnie prowadzić taką imprezę. Chociaż oczywiście jest parę rzeczy, których nie mogę albo nie powinienem robić. Na przykład ostatnio przestałem pijać kawę z automatów, z tych takich, wiecie, kubeczków. Bo gdzie sobie stanąłem z takim kubeczkiem, to zaraz ktoś podchodził i wyrzucał mi dwójkę. Z imieniem też mam czasami przewalone. Siedziałem kiedyś z kumplem, wchodzi moja mama, Abelard, chodź na chwilę. Więc wyszedłem, wracam, kumpel siedzi. Ty, starzy też cię przezywają? Z tym imieniem w ogóle jest tak jakoś Słuchajcie, zastanawiam się teraz, czy jeżeli ktoś właśnie w tym momencie przełączył na dwójkę, to się dziwi i mówi, kurde, dlaczego Telewizja Polska transmituje rozdanie syryjskich nagród filmowych? To w ogóle musi być fajna impreza, co nie? Uwaga, Złotego Beduina otrzymuje film Halma, hala, halma, hala, halma! I cała ekipa. I wielbłądy. Tam wybrać najlepszego aktora to nie jest taki problem, no nie? Ale już na przykład aktorkę? Słuchajcie, one wszystkie wyglądają tak samo. Pod tych szmat tylko takie oczy wystają. To trochę wygląda, jakby ktoś spoglądał, wiecie, ze skrzynki na listy. Kiedyś mój kumpel był w tamtych stronach na urlopie, no i chciał zagadać taką jedną dziewczynę. No i tam podszedł, zagaduje, dowcipkuje, podrywa, tu teges, słuchajcie, na nic. Po 4 godzinach się dopiero zorientował, że to ktoś pranie wywiesił. Jest nieźle, naprawdę. Ale z takim wyglądem mógłbym spokojnie prowadzić taką imprezę. Chociaż oczywiście jest parę rzeczy, których nie mogę albo nie powinienem robić. Na przykład ostatnio przestałem pijać kawę z automatów, z tych takich, wiecie, kubeczków. Bo gdzie sobie stanąłem z takim kubeczkiem, to zaraz ktoś podchodził i wyrzucał mi dwójkę. Z imieniem też mam czasami przewalone. Siedziałem kiedyś z kumplem, wchodzi moja mama, a Bedard, chodź na chwilę. Więc wyszedłem, wracam, kumpel siedzi. Ty, starzy też cię przezywają?
Z tym imieniem w ogóle jest tak jakoś przewalone. Kiedyś sobie pomyślałem, że